Suszarka ProIonic to urządzenie, które usprawni pracę Twojego salonu. Elegancka i zarazem praktyczna. Jej waga to zaledwie trzysta dziesięć gramów. Dzięki zastosowaniu konstrukcji silnika bezszczotkowego czas suszenia zostaje skrócony do minimum. Jest to możliwe dzięki efektowi Venturi. Wytrzymały silnik wykonuje do stu tysięcy obrotów na minutę. Suszarka ma zaprogramowaną opcję autoczyszczenia, która umożliwia dokładne oczyszczenie filtra. Nowoczesna odsłona profesjonalizmu w Twoim salonie. Suszarka ProIonic Premium Line.